Była cicha i piękna jak wiosna, żyła prosto zwyczajnie jak my. Ona Boga na świat nam przyniosła i na ziemi wśród łez nowe dni zajaśniały. Matka, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matka zobaczyć dobro w nas umie, ona jest z nami w każdy czas. Matka, która wszystko rozumie, sercem ogarnia każdego z nas. Matka zobaczyć dobro w nas umie, ona jest z nami w każdy czas. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych ci, więc siłę pomoc zeweślij nam, jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami.
Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś raczył weselić świat przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
W intencji dzieci naszej parafii, które przygotowują się do pierwszej spowiedzi Komunii Świętej, ich rodziców, rodzin, aby pomogły dzieciom jak najgłębiej duchowo, religijnie przeżyć to święto. W intencji maturzystów trwających na swoich egzaminach, o światło dla nich Ducha Świętego, rozeznanie drogi życiowej, prośmy słowami świętego Bernarda.
Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami, Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Dzisiaj ostatni dzień kolejnego tygodnia modlitwy o nowe, gorliwe, święte powołania do kapłaństwa, do życia zakonnego, życia konsekrowanego. Przeżywamy ten tydzień szczególnej modlitwy pod zawołaniem Powołani w Kościele. To od nas, od Kościoła, od naszej modlitwy, od naszego wstawiennictwa zależy także, czy młodzi ludzie odpowiedzą chętnie na Boże zaproszenie. Z tą świadomością prośmy słowami świętego papieża Pawła VI. O Jezu, boski pasterzu, który powołałeś apostołów, aby ich uczynić łowcami dusz, pociągnij ku sobie gorące i szlachetne umysły młodych ludzi i uczyń ich swoimi naśladowcami i swoimi sługami. Spraw, by pragnęli tak jak Ty powszechnego odkupienia, dla którego ustawicznie ponawiasz na ołtarzu swoją ofiarę. Panie, który żyjesz, aby się wstawiać za nami, otwórz przed nimi takie horyzonty, by dostrzegali cały świat, w którym wznosi się niema prośba tak wielu braci o światło prawdy i ciepło miłości. Spraw, by odpowiadając na Twoje wołanie, przedłużali tu na ziemi Twoją misję, budowali Twoje ciało mistyczne, Kościół, i byli solą ziemi i światłością świata. Rozszerz, Panie, Twoje miłościwe wołanie również na wiele serc kobiecych, czystych i wielkodusznych, i wlej w nie pragnienie doskonałości ewangelicznej, oddania się na służbę Kościoła oraz braci potrzebujących pomocy i miłości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Nieustannie prosimy o pokój na Ukrainie, odmianę serc agresorów wołaniami suplikacji.
Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Kolejne majówkowe rozważanie dotyczące mających być beatyfikowanymi we wrześniu tego roku Bożymi sługami rodziną Ulmów. Czuwanie nocne młodzieży maturalnej było jej pierwszym pobytem na Jasnej Górze. Nigdy nie miała okazji, żeby odwiedzić sanktuarium i spojrzeć w oczy Czarnej Madonny. Jedynie mały obrazek częstochowskiej pani, schowany w książeczce, zawsze wypadał, gdy się zaczynała modlić. W kaplicy nawet nie szukała specjalnie miejsca, żeby znaleźć się blisko ołtarza. Napierający tłum zrobił to za nią. Uklękła na stopniu przy balaskach i spojrzała na obraz. Pobieżnie obejrzała sukienkę, koronkę i spojrzała w oczy Maryi. Spojrzenie Matki Bożej nie ucieszyło jej. Przeciwnie, serce ścisnęło się bólem, gdyż Maryja miała smutne oblicze. Im dłużej patrzyła w oczy Królowej Polski, tym większy smutek ogarniał jej duszę. Przypomniała sobie rekolekcje szkolne prowadzone przez Saletynów. Oni również mówili o płaczącej Pani w La Salette i o innych łzach wylewanych przez Maryję nad ludzkością nieskorą do nawrócenia.
Dlaczego Maryja się smuci, gdy ma wszystkie powody do radości? Zamiast wsłuchiwać się w rozważanie apelowe, krążyła myślami wokół smutku i łez matczynych. Nagle jasno zobaczyła własną mamę, która płakała nad jej upodobaniem w grzechu. Nie rozumiała dotąd, że złe czyny to nie tylko jej osobista sprawa. One dużo głębiej ranią bliskie osoby. Nad tą myślą zatrzymała się dłużej. Przecież kochała mamę i nigdy nie chciała jej sprawić bólu, a jednak sprawiła. Dalej był już tylko rachunek sumienia i spowiedź szczera z całego życia. Nie do wiary, jak wiele życiowych sytuacji napawa smutkiem i wyciska łzy. Nader często płaczą rodzice nad losem zagubionych dzieci. Boli brak miłości i pogarda, krzywda ludzka i sieroca dola. Nawet Pan Bóg się zasmucił i żałował, że stworzył człowieka. I choć łzy są nieodłącznym elementem doli człowieka, to ich widok zawsze napawa smutkiem. Maryja, najtroskliwsza z matek, smuci się faktem, że wiele dzieci, mimo męki jej syna, wybiera los tragiczny na wieki. Każde objawienie maryjne ostatnich lat ujawnia smutek, łzy i wezwanie do nawrócenia i pokuty. Łzy to objaw troski Matki Bożej o zbawienie człowieka. Czasem bezradność łzy wyciska, gdy nic innego nie pozostaje. Nawrócenie jest tym, co pociesza serce Boga i ociera łzy Matce. Sam nawrócony wylewa wiele łez nad własną głupotą, która tyle krzywdy wyrządziła innym. Od początku publicznej działalności Jezusa wezwanie do nawrócenia jest aktualne, a powód? Przybliżyło się do was Królestwo Niebieskie. Serce, które umie dostrzec smutek w oczach matki czy w obliczu bliźniego, jest bliskie nawrócenia. Nawet najbardziej zatwardziałe serce mięknie na widok łez, a jeszcze bardziej miłości, która się za nimi kryje. W czas wojny, jaka rozgrywała się za oknami domu Ulmów, gdzie na okopie Niemcy rozstrzeliwali Żydów i Polaków, po wielokroć smuciły się serca Józefa i Wiktorii. Na ile mogli, na tyle pomagali potrzebującym. Józef pomógł żydowskim kobietom wykopać schron lepiankę. Do swojego domu przyjęli 8 Żydów i przez 1,5 roku pomagali ludziom w Połczewie.
Samarytanie z Markowej mieli serca litościwe, w przeciwieństwie do niemieckich żandarmów, którzy z zimną krwią strzelali do dzieci i brzemiennej kobiety. Współczesne działania wojenne na Ukrainie, oprócz wylanych łez, spowodowały egzodus ludzi w poszukiwaniu domu i chleba. Uwidoczniły też zatwardziałe i bezlitosne serca, które bliźnim odebrały życie i zasmuciły wiele serc. Smutne oczy Matki Bożej wciąż patrzą na ludzkie serca w nadziei, że drgną miłością i powrócą na drogę wiodącą do zbawienia. Prośmy Pana Jezusa o Jego eucharystyczne błogosławieństwo.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz.
Amen. Upadajmy.
Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpił czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie wynieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, hołd jej spiesz się nieść.